Posiadasz, tak jak ja, skórę suchą i odwodnioną? Czas, abyś poznała dermokosmetyki marki URIAGE. Poznajcie URIAGE Eau Thermale H A Booster Serum, które działa na oznaki odwodnienia skóry, takie jak drobne zmarszczki, uczucie ściągnięcia i matowa cera. Składniki zawarte w serum stopniowo i trwale zwiększają poziom nawodnienia w poszczególnych warstwach skóry, chroniąc ją przed działaniem czynników zewnętrznych dzięki zawartości półtora procent czystego i naturalnego kwasu hialuronowego oraz ekstraktu z kwiatu prawoślazu. Serum URIAGE ma ultralekką konsystencję, dlatego bardzo dobrze sprawdza się pod makijaż, a rezultaty są szybko zauważalne. Jedno użycie zapewnia trzy efekty: napięcie, wygładzenie i nawilżenie skóry. Kondycja skóry jest wyraźnie poprawiona, a dodatkowo staje się ona aksamitnie gładka. URIAGE Eau Thermale H A Booster Serum to zastrzyk nawilżenia już od pierwszego użycia. Znajdziecie go w ZikoDermo i na zikodermo kropka p l.